Ecce civita sancti facta est deserta.
Dzisiejsza Ewangelia mówi nam o historii Józefa. I ona staje się dla nas zaproszeniem do takiego solidnego rozeznawania naszych życiowych decyzji. I historia Józefa podaje nam takie dwa kroki, którymi możemy w naszym życiu się kierować. Po pierwsze, Józef rozumuje. Józef był człowiekiem uczciwym, był człowiekiem sprawiedliwym i pragnie ten poziom cierpienia w sobie, przede wszystkim w Maryi, zniwelować do minimum. Drugim etapem rozeznawania u świętego Józefa jest właśnie słuchanie Słowa Bożego. Do Józefa przychodzi anioł, mówi mu: nie bój się wziąć do siebie Maryi, swej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. I Józef, zbudziwszy się ze snu, robi to, co anioł mu każe. Bierze Maryję do siebie. Niech ten kolejny dzień Adwentu pomoże nam przyglądnąć się naszym życiowym decyzjom. Czy bardziej postępowaliśmy tak czysto po ludzku, po swojemu, czy może też braliśmy pod uwagę tą Bożą perspektywę? Czy naprawdę umiem słuchać własnego serca?